Treningi w projekcie P F G, jak można zauważyć, są nagrywane. Takie materiały wideo mogą bardzo pomóc między innymi w promocji zawodnika podczas okienka transferowego. Osoby podejmujące decyzje co do selekcji zawodników w klubach, czyli trenerzy, dyrektorzy sportowi czy chociażby prezesi, dzięki tego typu nagraniom mogą upewnić się, czy dany zawodnik posiada odpowiednie umiejętności, aby na przykład zaprosić go na testy. Osoba, która obrabia filmy z treningów, dostała wytyczne, żeby nagrania tych zawodników, którzy nie są ubrani w strój projektu, w ogóle nie były wycinane. Jedyny sposób, żeby mieć dostępne swoje filmy z treningów, to pokazywać jakość piłkarską podczas zajęć, będąc jednocześnie ubranym w strój P F G, czyli czerwoną koszulkę z logiem projektu, ewentualnie bluzę bądź ortalion, a także czerwone spodenki, wszystko marki Adidas. W okresie zimowym dopuszczalne są czarne długie spodnie. Zawodnicy, którzy przyjdą na trening ubrani w inny sprzęt niż obowiązujący, będą dobierani do drużyn treningowych z najmłodszymi zawodnikami w grupie. Podsumuję to tak. Na treningach Professional Football Group wymaga się trenowania w stroju P F G.